Dużo mniej zacięte spotkanie obejrzeli kibice w Aleksandrowie Łódzkim. Sokół bez problemów pokonał Polonię Warszawa 2-0.
Polonia w tym meczu wypadła blado. Jedynym zagrożeniem dla Sokoła były indywidualne popisy doświadczonego Krystiana Pieczary, jak w 20 minucie, kiedy jego strzał obronił Bartosz Kaniecki. 3 minuty później gospodarze objęli prowadzenie. Śmiałą, choć nie pozbawioną odrobiny przypadku akcję Damiana Nowackiego wykończył Kacper Dziuba. Sokół kontrolował grę i w drugiej połowie podwyższył na 2-0. Po faulu na wpadającym w pole karne Nowackim swoją 11. bramkę sezonu zdobył Bartłomiej Maćczak.
Jestem bardzo zadowolony z postawy zawodników, bo wykonują kawał ciężkiej pracy, zarówno na treningach, jak i w meczach. Inkasujemy kolejne 3 punkty, co dla nas jest bardzo ważne. W najbliższych dniach zamykamy temat Polonii po krótkiej analizie i przygotowujemy się już na Ursus.
Sokół zagra z Ursusem w sobotę w Warszawie.